10 maja 1945 roku porucznik Robert Klingman leciał swoim myśliwcem Vought Corsair na wysokości ponad 11 600 metrów nad Okinawą, gdy nagle poczuł, że jego karabiny maszynowe zamarły. Temperatura na tej wysokości spadła poniżej minus 40 stopni Celsjusza, a przed nim uciekał japoński samolot Kawasaki, który właśnie został poważnie uszkodzony przez kapitana Kennetha Reusera. Płonący silnik wroga zostawiał za sobą smugę czarnego dymu, ale maszyna wciąż leciała. Klingman wiedział, że jeśli pozwoli jej uciec, Japończycy będą mogli zaatakować ponownie. Bez amunicji, bez działających broni, bez jakiejkolwiek możliwości obrony, porucznik podjął decyzję, która przeszła do historii lotnictwa. Skierował nos swojego Corsaira prosto w ogon wroga i użył jedynej broni, jaka mu pozostała – wirującego z ogromną prędkością śmigła Hamiltona o średnicy 4 metrów. To był moment, który udowodnił, że Corsair był czymś więcej niż tylko maszyną. Był bronią absolutną, która mogła zabijać nawet wtedy, gdy wszystko inne zawodziło. Ale zanim doszło do tego niewyobrażalnego starcia w stratosferze, historia Corsaira rozpoczęła się zupełnie inaczej. Na początku 1938 roku Biuro Aeronautyki Marynarki Wojennej Stanów Zjednoczonych ogłosiło konkurs na nowy myśliwiec. Europa stała u progu wojny, a amerykańskie siły zbrojne potrzebowały maszyny, która zdominuje niebo. Wśród firm, które zgłosiły swoje propozycje, znalazła się korporacja Vought. Ich inżynierowie postawili na silnik Pratt & Whitney R2800 WASP, potężną jednostkę napędową, która miała dać myśliwcowi przewagę nad wszystkim, co dotąd latało. Żeby wykorzystać pełną moc tego silnika, projektanci wybrali ogromne śmigło firmy Hamilton Standard Hydromatic. To był genialny wybór, ale stworzył problem, który mógł pogrzebać cały projekt. Śmigło było tak wielkie, że podwozie musiałoby być absurdalnie długie, żeby zapewnić odpowiedni prześwit nad ziemią podczas startu i lądowania. Rozwiązanie przyszło w formie, której nikt się nie spodziewał. Inżynierowie Vought zaprojektowali skrzydło typu odwrócona mewa, konstrukcję, która wyglądała, jakby ktoś złamał skrzydła samolotu w połowie i skierował je w dół pod dziwnym kątem. To rozwiązanie pozwoliło na krótsze podwozie przy zachowaniu pełnego prześwitu dla ogromnego śmigła. Dodatkowo takie skrzydło poprawiło aerodynamikę całej maszyny, bo miejsce połączenia skrzydła z kadłubem tworzyło prawie idealny kąt prosty. Kabina pilota została umieszczona bardzo daleko, nad tylną krawędzią skrzydła, co dawało pilotom fatalną widoczność do przodu, gorszą niż w większości innych myśliwców tamtych czasów. Osłona kabiny była mocno podzielona ramami, co jeszcze bardziej ograniczało pole widzenia. Ale Vought nie budował samolotu dla wygody pilota, budował maszynę do zabijania. W czerwcu 1938 roku marynarka wojenna była na tyle zadowolona z postępów, że podpisała kontrakt na prototyp. Dodatkowe zamówienia produkcyjne trafiły do firm Goodyear i Brewster, które miały produkować własne wersje Corsaira oznaczone jako FG i F3A.
29 maja 1940 roku pierwszy prototyp Vought XF4U-1 wzbił się w powietrze. Lot testowy przeszedł wszystkie oczekiwania. W październiku tego samego roku prototyp osiągnął średnią prędkość 405 mil na godzinę podczas lotu ze Stratford do Hartford w stanie Connecticut. Corsair stał się pierwszym amerykańskim myśliwcem, który przekroczył barierę 400 mil na godzinę. To było osiągnięcie, które zapierało dech w piersiach, ale za tym sukcesem kryły się problematyczne cechy, które prześladowały Corsaira przez całą jego wczesną karierę. Samolot miał fatalną tendencję do przeciągania na niskich prędkościach. Co gorsza, odwrócone skrzydło typu mewa przeciągało się tylko z jednej strony, lewej lub prawej, w zależności od okoliczności. To sprawiało, że odzyskanie kontroli było niemal niemożliwe dla niedoświadczonych pilotów. Maszyna po prostu przewracała się na bok i wchodziła w korkociąg, z którego bardzo trudno było wyjść. Inżynierowie próbowali rozwiązać ten problem, instalując mały spoiler na krawędzi natarcia skrzydła oraz dodając system ostrzegania przed przeciągnięciem. Pomogło, ale nie do końca. Corsair wciąż pozostał samolotem wymagającym i niebezpiecznym. Gdy druga wojna światowa wybuchła w Europie, marynarka wojenna zmieniła wymagania i zażądała wzmocnienia uzbrojenia. Vought zastosował 6 karabinów maszynowych kalibru 12,7 mm w skrzydłach. To była potężna siła ognia, ale zmusiła projektantów do usunięcia zbiorników paliwa, które pierwotnie znajdowały się w skrzydłach. Główny zbiornik w kadłubie został powiększony, a kabina pilota przesunięta o 89 cm do tyłu. To jeszcze bardziej pogorszyło i tak już fatalną widoczność, szczególnie podczas lądowania. Dla niedoświadczonych pilotów Corsair stał się prawdziwym koszmarem.
Ale większość innych problemów została wyeliminowana i projekt dostał zielone światło do produkcji w połowie 1942 roku.
We wrześniu 1942 roku Corsair przeszedł próby kwalifikacyjne na lotniskowcu. To była katastrofa. Odkryto poważne problemy z podwoziem, kołem ogonowym i hakiem do lądowania. Maszyna po prostu nie nadawała się do operacji z pokładu lotniskowca. W tym samym czasie do służby wchodził Grumman F6F Hellcat, który nie miał takich problemów. Marynarka wojenna podjęła decyzję. Corsair trafi do piechoty morskiej i będzie operował z lądowych baz, dopóki wszystkie problemy z lądowaniem nie zostaną rozwiązane. To była decyzja, która uratowała program, ale też skazała Corsaira na długie miesiące pracy u ziemi zamiast na pokładach lotniskowców, gdzie jego miejsce czekało. Pod koniec 1942 roku Corsairy wreszcie dotarły na front. Piechota morska Stanów Zjednoczonych rozmieściła pierwsze egzemplarze na lądowych bazach w południowo-zachodnim Pacyfiku. Piloci patrzyli na te dziwne maszyny z mieszaniną ciekawości i niepokoju. Odwrócone skrzydła wyglądały jak coś z science fiction, a długi nos sprawiał, że podczas kołowania nie widzieli nic przed sobą. Musieli wykonywać serpentyny na pasie startowym, żeby w ogóle zorientować się, gdzie lecą. Ale gdy tylko podnieśli się w powietrze i nacisnęli przepustnicę do oporu, wszystkie wątpliwości znikały. Corsair przyspieszał jak oszalały, a prędkość maksymalna przekraczała wszystko, co Japończycy mogli wystawić przeciwko niemu.
W 1943 roku rozpoczęły się masowe operacje bojowe nad Wyspami Salomona. Japońskie myśliwce Mitsubishi A6M0 do tej pory dominowały na pacyficznym niebie. Były lekkie, zwrotne i śmiertelnie skuteczne w bliskim starciu, ale miały jedną fundamentalną słabość. Były zbyt lekko opancerzone i nie mogły konkurować prędkością z nowoczesnymi amerykańskimi maszynami. Gdy piloci piechoty morskiej po raz pierwszy spotkali Zero w walce, stosując taktykę udarnego uderzenia z góry i szybkiego wycofania, Japończycy nie mieli szans. Corsair nurkował z zawrotną prędkością, atakował serią z 6 karabinów maszynowych, a następnie, wykorzystując swoją ogromną moc silnika, odrywał się i nabierał wysokości, zanim Zero mogło skutecznie odpowiedzieć. Próby dogonienia amerykańskiej maszyny kończyły się fiaskiem. Corsair był po prostu za szybki. Ale najbardziej przerażającą cechą Corsaira był dźwięk, jaki wydawał podczas wysokich prędkości.
Powietrze wpadające do wlotów chłodnicy umieszczonych w skrzydłach tworzyło charakterystyczny, przenikliwy świst, który słyszano z ogromnej odległości.
Ten dźwięk stawał się coraz głośniejszy w miarę jak samolot przyspieszał, aż w końcu przypominał pisk albo gwizd przerywany regularnym rytmem wirującego śmigła. Piloci alianccy zaczęli nazywać go świszczącą śmiercią. Według amerykańskich źródeł Japończycy szybko zaczęli bać się tego charakterystycznego dźwięku. Gdy słyszeli go w oddali, wiedzieli, że nadlatuje Corsair i że za chwilę spadnie na nich grad pocisków kalibru 12,7 mm. Niektóre dokumenty sugerują jednak, że Japończycy używali innej nazwy. W ich raportach Corsair pojawia się jako Sikorski, co mogło wynikać z pomyłki lub świadomego nazwania wrogiego samolotu imieniem znanego konstruktora lotniczego. Niezależnie od nazwy, efekt był ten sam – strach. Liczby mówiły same za siebie. Corsairy zestrzeliwały japońskie samoloty w tempie, jakiego nie osiągał żaden inny amerykański myśliwiec na Pacyfiku. Stosunek zwycięstw do porażek był przytłaczający, ale marynarka wojenna wciąż nie chciała używać Corsaira na lotniskowcach. Problemy z lądowaniem pozostawały nierozwiązane, a dowództwo nie było gotowe ryzykować utraty drogich maszyn i doświadczonych pilotów podczas katastrof na pokładach. Dopiero w 1944 roku, po kolejnych modyfikacjach i intensywnym treningu pilotów, Corsair otrzymał certyfikat do operacji lotniskowcowych. Dołączył do Hellcatów tworzących obronę przeciwlotniczą floty. Japończycy w desperacji sięgnęli po ostateczną broń – kamikadze. Piloci samobójcy zamieniający swoje samoloty w kierowane pociski stanowili śmiertelne zagrożenie dla amerykańskich okrętów.
Jeden trafiony lotniskowiec mógł oznaczać setki zabitych i wyłączenie cennej jednostki z działań na długie tygodnie.
Alianci musieli stworzyć wielowarstwową obronę składającą się z patroli myśliwskich, okrętów radarowych i dziesiątek dział przeciwlotniczych. Corsairy i Hellcaty latały w nieustannych patrolach, próbując przechwycić samobójców, zanim ci dotarliby do floty. To była wyczerpująca, nerwowa praca, wymagająca maksymalnej koncentracji przez wiele godzin dziennie. W tym samym czasie Corsair zaczynał pokazywać swoje możliwości w zupełnie innej roli.
Charles Lindbergh, legendarny pilot, który jako pierwszy samotnie przeleciał nad Atlantykiem, przybył na Pacyfik jako konsultant cywilny. Latał z pilotami piechoty morskiej, testując różne konfiguracje uzbrojenia i taktyki. Podczas jednego z eksperymentów Lindbergh zdołał podnieść Corsaira w powietrze z 2000 funtów bomb zawieszonych na centralnym pylonie pod kadłubem i dodatkowymi 1000 funtów bomb pod każdym skrzyłem. To było 4000 funtów, prawie 2 tony materiałów wybuchowych. Nikt wcześniej nie sądził, że jeden silnikowy myśliwiec jest w stanie unieść taki ładunek. Lindbergh udowodnił, że Corsair może być nie tylko myśliwcem, ale także niszczycielskim bombowcem szturmowym. Wykorzystując te odkrycia, piloci zaczęli przeprowadzać ataki na japońskie pozycje podczas bitwy o Wyspę Marshalla. Corsairy nurkowe bombardowały bunkry, stanowiska artylerii i koncentracje wojsk wroga. Efekty były druzgocące. Japończycy nie mieli skutecznej obrony przeciwko tym atakom. Ich wojska lądowe, przyzwyczajone do wolniejszych bombowców, nagle musiały stawić czoła szybkim myśliwcom, które spadały na nich z nieba, zrzucały bomby i znikały, zanim ktokolwiek zdążył zareagować. Dowództwo piechoty morskiej szybko dostrzegło potencjał tej taktyki. Corsair przestawał być tylko myśliwcem osiągającym przewagę w powietrzu. Stawał się uniwersalną bronią, zdolną do niszczenia wszystkiego, co stało na drodze amerykańskiej ofensywy przez Pacyfik. Do 1945 roku Corsair całkowicie zmienił swoją rolę na polu bitwy. Maszyna, która powstała jako myśliwiec przechwytujący, teraz spędzała większość czasu nisko nad ziemią, atakując japońskie umocnienia z niszczycielską precyzją. Piloci piechoty morskiej nauczyli się wydobywać z niej maksimum możliwości. Pod skrzydłami i kadłubem zawieszali pociski rakietowe o wysokiej prędkości, bomby burzące oraz 400-litrowe zbiorniki z napalmem. Ten ostatni okazał się szczególnie efektywny przeciwko ukrytym w dżungli stanowiskom wroga. Płonąca benzyna przenikała do każdej szczeliny, każdego bunkra, każdego rowu strzeleckiego. Japońscy żołnierze nie mieli przed nią ucieczki. Bitwa o Palau pokazała, jak śmiertelnie skuteczny może być Corsair w roli bliskiego wsparcia. Wyspa była silnie ufortyfikowana, a Japończycy przygotowali setki jaskiń i betonowych schronów połączonych tunelami. Tradycyjne bombardowanie z dużych wysokości okazywało się nieskuteczne, ponieważ bomby po prostu odbijały się od skał albo wybuchały na powierzchni, nie czyniąc żadnych szkód w podziemnych fortyfikacjach. Potrzebna była precyzja i moc jednocześnie. Corsairy nurkowe atakowały z niskich wysokości, zrzucając bomby dokładnie w wejścia do jaskiń albo wlewając napalm bezpośrednio do wnętrz umocnień. Efekt był druzgocący. Po każdym takim nalocie piechota morska mogła posuwać się naprzód o kolejne metry wykrwawionego terenu. Iwo Jima była jeszcze gorsza. Maleńka wysepka wulkaniczna zamieniła się w jeden wielki fort. Japończycy spędzili miesiące, budując tam labirynt tuneli, bunkrów i stanowisk ogniowych. Każdy metr kwadratowy był broniony z fanatycznym uporem.
Amerykańska piechota morska płaciła krwią za każdy cal zdobytej ziemi.
Corsairy latały bez przerwy nad polem bitwy, bombardując japońskie pozycje rakietami i napalmem.
Piloci wykonywali po 8 do 10 lotów bojowych dziennie, lądując tylko po to, żeby uzupełnić amunicję i paliwo. Zmęczenie było ogromne, ale nie było czasu na odpoczynek. Tam w dole ich koledzy z piechoty ginęli pod japońskim ogniem i każda minuta opóźnienia mogła kosztować kolejne życia. Okinawa miała być ostatnim krokiem przed inwazją na główne wyspy japońskie. Była największa, najważniejsza i najbardziej zakrwawiona ze wszystkich bitew na Pacyfiku. Japończycy wiedzieli, że jeśli stracą Okinawę, to następny cel amerykańskiej ofensywy będzie jasny – sama Japonia. Dlatego postanowili bronić wyspy do ostatniego człowieka, używając każdej dostępnej broni, włącznie z tysiącami pilotów kamikadze gotowych oddać życie za cesarza. Amerykańska flota rozlokowana wokół Okinawy znalazła się pod nieustannym ostrzałem samobójczych ataków. Alianci musieli stworzyć pierścienie obrony składające się z okrętów radarowych rozstawionych daleko od głównych sił, które miały wcześnie wykrywać nadlatujące zagrożenia. Za nimi krążyły dziesiątki myśliwców gotowych do natychmiastowego przechwycenia wroga. 10 maja 1945 roku poranek zaczął się spokojnie. Kapitan Kenneth Reusser i porucznik pierwszej klasy Robert Klingman wystartowali swoimi Corsairami z lotniska Kadena na rutynowy patrol bojowy. Mieli krążyć 16 km od bazy, wypatrując japońskich samolotów próbujących przedrzeć się przez obronę. Z nimi leciało dwóch innych pilotów, ale ci byli mniej doświadczeni. Poranek przeciągał się bez żadnych kontaktów z wrogiem. Patrolowanie na dużych wysokościach było męczące i monotonne. Godziny spędzone w ciasnej kabinie, stały hałas silnika, wibracje przechodzące przez cały kadłub, zimno przenikające przez kombinezon. To wszystko składało się na wyczerpujące doświadczenie, które wymagało żelaznej dyscypliny i koncentracji. Nagle Reusser dostrzegł coś w górze. Cienkie, białe smugi kondensacyjne przecinały błękitne niebo na ogromnej wysokości. Ktoś tam był, bardzo wysoko, prawdopodobnie próbując przejść niezauważony nad amerykańskimi patrolami. Kapitan natychmiast zawrócił i zaczął nabierać wysokości, sygnalizując Klingmanowi, żeby podążył za nim. Dwóch pozostałych pilotów zostało w dole. Nie mieli wystarczającego doświadczenia, żeby skutecznie walczyć na ekstremalnych wysokościach, gdzie każdy błąd mógł być śmiertelny. Reusser i Klingman wspinali się coraz wyżej. Silniki Double Wasp wyły na pełnych obrotach, usiłując wciągnąć wystarczającą ilość coraz rzadszego powietrza. Im wyżej się wznosili, tym trudniej było oddychać, mimo masek tlenowych. Ciśnienie spadało, a temperatura na zewnątrz kabiny zbliżała się do minus 50 stopni Celsjusza. Na wysokości 11 600 metrów dogonili wroga. To był japoński Kawasaki Ki-45, dwusilnikowy myśliwiec ciężki, używany głównie do eskortowania bombowców i nocnych patroli.
Samolot ten był groźny w odpowiednich warunkach, ale tutaj, na granicy stratosfery, znajdował się poza swoim żywiołem, tak samo jak amerykańskie Corsairy. Gdy tylko piloci Kawasaki zauważyli pościg, natychmiast odwrócili się na północ i dali pełny gaz, próbując uciec. Japończycy wiedzieli, że jeśli wejdą w walkę manewrową, stracą przewagę wysokości i wtedy amerykańskie myśliwce rozszarpią ich na strzępy.
Jedyną szansą była ucieczka w stronę kontrolowanego przez Japonię terytorium,
gdzie mogliby liczyć na wsparcie ze swojej obrony przeciwlotniczej. Reuser i Klingman ścigali ich przez długie minuty. Żeby zmniejszyć masę i zwiększyć szanse na dogonieniem, zaczęli strzelać krótkimi seriami do przodu, wypuszczając połowę swojej amunicji w pustą przestrzeń. Każdy kilogram miał znaczenie na tej wysokości. Taktyka zadziałała. Powoli zmniejszali dystans do uciekającego wroga. W końcu Reuser znalazł się na tyle blisko, żeby otworzyć ogień z pozostałej amunicji. Pociski kalibru 12,7 mm przebiły prawe skrzydło Kawasaki, robiąc w nim wielkie dziury. Chwilę później prawy silnik buchnął płomieniami. Czarny dym zaczął ciągnąć się za japońską maszyną niczym pogrzebowy całun. Ale Kawasaki wciąż leciał. Jeden silnik wystarczał, żeby utrzymać go w powietrzu, a piloci desperacko próbowali dotrzeć do swoich linii. Reuser wykorzystał całą swoją amunicję. Teraz kolej należała do Klingmana. Porucznik zbliżył się do wroga, ustawiając się na idealnej pozycji strzeleckiej. Nacisnął spust. Nic się nie stało. Potem spróbował ponownie. Wciąż nic. Jego 6 karabinów maszynowych całkowicie zamarło. Temperatura minus 50 stopni Celsjusza spowodowała, że mechanizmy broni pokryły się lodem i przestały działać. Klingman został bez żadnej broni na wysokości, gdzie człowiek nie powinien w ogóle przebywać, ścigając wroga, który za chwilę mógł zniknąć w chmurach i dotrzeć do bezpiecznej przystani. Poddanie się nie wchodziło w grę. Jeśli ten Kawasaki ucieknie, może jutro wrócić i zabić amerykańskich żołnierzy albo zatopić amerykański okręt. Wtedy porucznik Robert Klingman podjął decyzję, której nikt przed nim nie próbował wykonać na takiej wysokości.
Klingman postanowił użyć jedynej broni, jaka mu została – czterometrowego śmigła Hamiltona, wirującego z prędkością ponad 2000 obrotów na minutę. Każde z trzech masywnych metalowych łopat mogło kroić stal niczym gigantyczna piła. Ale żeby tego dokonać, musiał zbliżyć się do wroga na odległość zaledwie kilku metrów, precyzyjnie kontrolując maszynę na wysokości, gdzie powietrze było tak rzadkie, że powierzchnie sterowe ledwo reagowały na ruchy drążka. Jeden błąd, jedno nadmierne szarpnięcie i Corsair mógł stracić stateczność, wpaść w korkociąg i runąć w ocean ponad 11 tysięcy metrów niżej. Reuser zrozumiał intencję kolegi bez słowa. Przeleciał tuż obok Kawasaki od lewej strony, odwracając uwagę japońskiej załogi. Strzelec tylny otworzył ogień do niego, próbując odegnać napastnika. Dokładnie wtedy Klingman wykonał swój ruch. Zbliżył się od tyłu, ustawiając nos Corsaira tak, żeby wirujące śmigło trafiło w pionowe stateczniki ogonowe wroga. Musiał to zrobić idealnie, za wcześnie i chybi, za późno i uderzy całym kadłubem, niszcząc obie maszyny.
Dystans topniał. 50 metrów, 40, 30. Klingman widział każdy nit w metalowej poszyciu japońskiego ogona. 20 metrów, 10, 5. Uderzenie przyszło z ogłuszającym trzaskiem. Łopaty śmigła wdarły się w ster kierunku Kawasaki, rozrywając go na kawałki. Metal pryskał we wszystkie strony. Japoński samolot szarpnął się gwałtownie, gdy hydraulika sterowania odmówiła posłuszeństwa. Ale to nie wystarczyło. Kawasaki wciąż leciał, choć już bez pełnej kontroli nad kierunkiem. Jeden silnik, nawet płonący, ciągle dawał wystarczającą moc, żeby utrzymać maszynę w powietrzu. Klingman oderwał się i zawrócił, przygotowując drugie podejście. Czuł wibracje przechodzące przez cały kadłub. Śmigło zostało uszkodzone podczas pierwszego kontaktu i teraz biło na boki, powodując niepokojące drgania. Silnik Double Wasp wył w proteście, ale wciąż działał. Porucznik wykonał szeroki łuk i ponownie ustawił się za wrogiem. Tym razem celował w lewy statecznik poziomy, powierzchnię odpowiedzialną za kontrolę wznoszenia i opadania. Jeśli uda mu się niszczyć, japoński pilot straci możliwość utrzymania maszyny w poziomie. Kolejne zbliżenie. Kolejne sekundy wypełnione absolutną koncentracją. Klingman musiał ignorować trzęsące się wskaźniki, wibrujący drążek i ogłuszający hałas uszkodzonego śmigła. Liczył się tylko cel. Uderzył ponownie. Tym razem kontakt był dłuższy, brutalniejszy. Śmigło Hamiltona przeorało cały lewy statecznik, zostawiając po sobie poszarpaną dziurę w miejscu, gdzie jeszcze sekundę wcześniej była solidna metalowa konstrukcja. Kawasaki zaczął tracić wysokość. Pilot desperacko próbował wyrównać maszynę, ale bez sprawnych sterów miał minimalne możliwości manewru. Samolot zanurzył dziób i zaczął powoli opadać w długim, niekontrolowanym locie. Ale wciąż nie spadał pionowo. Jeden sprawny silnik ciągle walczył z grawitacją. Klingman wiedział, że musi dokończyć dzieła. Przygotował trzecie i ostatnie podejście. Jego Corsair był teraz poważnie uszkodzony. Śmigło zostało kompletnie rozbilansowane i biło tak mocno, że cała przednia część kadłuba trzęsła się, jakby miała zaraz odpaść. Wskaźnik temperatury silnika powoli pełzł w górę. Olej sączył się gdzieś z uszkodzonych przewodów. Ale maszyna wciąż leciała i to było jedyne, co się liczyło. Trzecie uderzenie było ostateczne. Klingman uderzył śmigłem w prawy statecznik poziomy, całkowicie odrywając go od kadłuba. Fragment metalowej konstrukcji odleciał w bok, wirując jak martwy liść.
Kawasaki stracił ostatnie resztki stabilności. Zanurkował gwałtownie, obracając się wokół własnej osi. Japońska załoga nie miała już żadnych szans. Maszyna wpadła w gwałtowny korkociąg, z którego nie było wyjścia.
Klingman i Reuser obserwowali, jak wróg spada w dół, zostawiając za sobą spiralną smugę czarnego dymu. Kawasaki Ki-45 uderzył w wody Oceanu Spokojnego zaledwie kilka kilometrów od wybrzeża Okinawy.
Eksplozja była widoczna nawet z ich wysokości. Nie było żadnych spadochronów. Nikt nie przeżył. Teraz przyszedł czas na powrót. Klingman spojrzał na swoje wskaźniki i zobaczył coś, co napełniło go lodowatym strachem. Wskaźnik ciśnienia oleju spadał w zastraszającym tempie. Śmigło nie tylko zostało uszkodzone, całkowicie straciło połączenie z reduktorem. Obracało się teraz tylko dzięki bezpośredniemu napędowi z wału korbowego silnika, bez możliwości zmiany skoku łopat czy regulacji obrotów. To oznaczało, że podczas lądowania nie będzie mógł użyć śmigła do hamowania. Będzie musiał posadzić Corsaira, polegając tylko na hamulcach kół i własnych umiejętnościach. Na szczęście Kadena była blisko. Reuser eskortował go przez cały lot z powrotem, upewniając się, że kolega dotrze bezpiecznie. Lądowanie było koszmarem. Klingman zszedł do podejścia końcowego, lecąc na minimalnej prędkości, która jeszcze utrzymywała Corsaira w powietrzu. Dotknął pasa startowego delikatnie, jak tylko potrafił. Koła zawyły, gdy hamulce zostały zaciśnięte do maksimum. Uszkodzone śmigło biło tak mocno, że wydawało się, iż cała maszyna zaraz rozpadnie się na kawałki. Ale Klingman utrzymał kontrolę. Corsair przejechał większą część pasa, zanim w końcu stanął. Silnik zakaszlał i zgasł. Cisza była ogłuszająca. Porucznik wysiadł z kabiny drżącymi nogami.
Jego kombinezon był przesiąknięty potem, mimo mrozu panującego na wysokości.
Mechanicy otoczyli Corsaira, oglądając zniszczenia z niedowierzaniem. Śmigło wyglądało, jakby przeszło przez maszynę do mielenia metalu. Nos kadłuba był pokryty rysiami i wgnieceniami. Wloty powietrza w skrzydłach miały pęknięcia. Jeden z mechaników policzył dziury po kulach. Japończycy trafili maszynę 18 razy podczas walki. Dowództwo uznało czyn Klingmana i Reusera za jeden z najbardziej niezwykłych wyczynów lotniczych w historii wojny. Obaj otrzymali Krzyż Marynarki Wojennej, drugie najwyższe odznaczenie wojskowe Stanów Zjednoczonych. Corsair Klingmana został naprawiony i wrócił do służby, a sam samolot otrzymał przydomek, który przylgnął do całego typu – Anioł Okinawy. Bo tam, nad tym zakrwawionym polem bitwy, Corsair udowodnił, że potrafi zabijać nawet wtedy, gdy wszystko inne zawodzi. Udowodnił, że jest czymś więcej niż maszyną. Był bronią absolutną w rękach ludzi, którzy nie znali słowa kapitulacja.
Do końca II wojny światowej Corsairy zestrzeliły 2140 japońskich samolotów, tracąc tylko 189 własnych maszyn. Stosunek 11 do 1 był wynikiem niespotykanym w historii lotnictwa bojowego. Żaden inny amerykański myśliwiec nie osiągnął takiej dominacji. Piloci wykonali 64 051 lotów bojowych, z czego zaledwie 15% startowało z pokładów lotniskowców. Reszta operowała z lądowych baz rozsianych po całym Pacyfiku. Podczas tych misji Corsairy zrzuciły 15 500 ton bomb, 70% wszystkich bomb zrzuconych przez amerykańskie myśliwce w tym teatrze działań. To była przytłaczająca przewaga ogniowa, której Japończycy nie potrafili skutecznie przeciwdziałać.
Corsair był szybszy od Grumman F6F Hellcat i tylko 21 km na godzinę wolniejszy od Republic P-47 Thunderbolt. Kluczowa różnica polegała na tym, że Corsair osiągał maksymalną prędkość już na wysokości 6000 metrów dzięki mechanicznie doładowanemu silnikowi, podczas gdy Thunderbolt potrzebował 9000 metrów, żeby pokazać pełnię swoich możliwości. Wszystkie trzy typy napędzał ten sam silnik Pratt & Whitney R2800 Double Wasp, ale Vought wycisnął z niego więcej niż ktokolwiek inny. Po zakończeniu wojny Corsair był jedynym amerykańskim myśliwcem tłokowym, który pozostał w produkcji. Od pierwszego prototypu w 1940 roku do ostatniej dostawy dla Francuzów w 1953 powstało 12 751 egzemplarzy w 16 różnych wersjach. 11 lat produkcji to rekord, który żaden inny amerykański myśliwiec nie pobił.
Marynarka wojenna przekształciła część maszyn w nocne myśliwce przechwytujące wyposażone w radary. Podczas wojny koreańskiej porucznik Guy Bordelon, latając nocnymi misjami, zestrzelił 5 wrogich samolotów, zdobywając status asa. Był jedynym pilotem Corsaira, który tego dokonał w Korei i jednocześnie ostatnim asem myśliwskim w historii, który wszystkie swoje zwycięstwa odniósł latając samolotem napędzanym silnikiem tłokowym. Po nim nadeszła era odrzutowców i nikt już nigdy nie powtórzył tego wyczynu. Gdy komunistyczne Chiny i Korea Północna wprowadzili do walki odrzutowe MiG-15, Corsairy zostały przesunięte wyłącznie do wsparcia naziemnego. Nie mogły konkurować prędkością z nowoczesnymi maszynami, ale ich wielka wytrzymałość i możliwość przenoszenia ogromnych ładunków bomb czyniły je idealnymi do ataków na cele naziemne. Francuzi używali Corsairów w Indochinach, walcząc przeciwko Viet Minh, a później w Alżerii podczas krwawej wojny o niepodległość tej kolonii. Maszyny sprawdzały się doskonale w warunkach kolonialnych konfliktów, gdzie wróg nie dysponował nowoczesną bronią przeciwlotniczą. Ostatni raz Corsairy wzbiły się do walki w 1969 roku, podczas tzw. Wojny futbolowej między Salwadorem a Hondurasem. Konflikt wybuchł podczas zamieszek towarzyszących eliminacjom do Mistrzostw Świata FIFA. Kapitan Fernando Soto, pilotujący honduraski Corsair, zestrzelił jednego North American P-51 Mustang oraz dwa Goodyear FG Corsairy należące do Salwadoru. To była ostatnia powietrzna bitwa, w której uczestniczył ten legendarny samolot. Wkrótce potem wszystkie pozostałe egzemplarze trafiły do muzeów albo na złomowiska.
Whistling Death przeszedł do historii jako jeden z najbardziej udanych projektów lotniczych XX wieku. Przetrwał trzy wojny, służył w kilkunastu krajach i udowodnił, że dobrze zaprojektowana maszyna może pozostać skuteczna przez dziesięciolecia. Nie potrzebował muzealnej gabloty, żeby udowodnić swoją wartość. Potrzebował tylko nieba, wroga i pilota, który nie bał się nacisnąć spustu. Jeśli podobała Ci się ta historia, zostaw łapkę w górę, napisz w komentarzu, jaki temat chciałbyś zobaczyć następnym razem i subskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych opowieści o legendarnych maszynach, które zmieniły bieg historii.